Cześć, witam Was u siebie na kanale. Pokażę Wam dzisiaj dosyć ciekawy projekt, jaki y, zrobiłem na prośbę mojego klienta. Jest to projekt hurtowni, na której dostęp właściwie będą mieli tylko i wyłącznie sklepy, które już prowadzą sprzedaż. My jako hurtownia mamy dla nich specjalne ceny. Znowuż strona na zewnątrz, czyli dla klienta detali detalicznego ma większość rzeczy poukrywanych, poukrywane produkty, poukrywane ceny. Ja akurat byłem innego zdania, bo zawsze można wprowadzić inne ceny, także można również dla klienta detalicznego handlować, sprzedaż prowadzić z takiej strony. Jest to fajna opcja, pokażę Wam po prostu jako mm, pomysł, jak to zrealizowałem, jak Wy to możecie zrealizować na WordPressie. Strona wygląda jak właściwie każda strona, jest to strona główna. Są tutaj już pokazane nasze produkty, z kim współpracujemy, przedstawiciel handlowy, czyli najprostsze rzeczy. Jak widzicie, w, nie mamy już cen tutaj, yy, znaczy przepraszam, ceny są, ale nie ma, nie ma możliwości kupna ich i właśnie taki był pomysł klienta, mój zamysł był bardziej taki, żeby również handlować z tej strony, tylko w innych cenach, właśnie w tych tutaj widocznych. Niestety tego nie ma, aczkolwiek właśnie klikając sobie w gdzie kupisz, jesteśmy kierowani do strony, podstrony, gdzie znajdują się już sklepy, z którymi właściwie nasza hurtownia współpracuje i gdzie klient detaliczny może nawiązać współpracę, w sensie kupić coś, tak? Tutaj są wprowadzone adresy, co prawda. Przejdźmy sobie do samych produktów. Są trzy kategorie. Ta strona zupełnie inaczej wygląda po zalogowaniu, co Wam później pokażę. Możemy sobie wybrać wersalki, powiedzmy, i jest to najprostszy możliwość przeglądania tych produktów, tak? O nas, czyli właściwie tylko i wyłącznie yy, informacje o firmie, kontakt, czyli jak nawiązać z nami współpracę, z, współpracę z moim klientem, jak można sprzedawać, yy, jak możemy, że tak powiem, zareklamować, czyli prowadzić yy, reklamę, sprzedaż dla salonów, którzy z nami będą współpracować, tak? A tutaj już zakładka, którą widzieliście, gdzie kupisz. Dobra, przejdźmy do samego logowania. Jak widzicie, jeszcze raz przejdę do produktów, wygląda to w taki sposób. Po zalogowaniu się przechodzimy do strony głównej, zejdźmy sobie niżej, zobaczcie, już są ceny przekreślone i pojawiają się ceny hurtowe netto dla sklepów, z którymi współpracuje nasza hurtownia. Możemy to już dodać do koszyka bezpośrednio stąd, ewentualnie przejść do produktów i teraz zobaczycie, strona z produktami wygląda już w zupełnie inny sposób. Przede wszystkim mamy ukrytą jedną sekcję z Amerykankami. Mamy możliwość w wyborze po nazw, po nazwach, przepraszam.
i rozpocząć zakup. Strona ma ciekawą rzecz, ma zrobioną jeszcze bonifikatę dla sklepów, którzy kupią więcej niż trzydzieści sztuk Amerykanek. Czyli powiedzmy, wejdźmy sobie do Amerykanek, do koszyka sobie dodajmy przykładowo pierwszą tą. Przejdźmy do koszyka i zobaczcie, jak to wygląda. Cena jest tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dlaczego? Tutaj jest dwa tysiące, ponieważ jest opłata dołożona pięćset złotych. Mój klient zażyczył sobie, aby dopiero po przekroczeniu czterech tysięcy bodajże, z tego co pamiętam, zaraz zobaczymy zresztą, ta opłata za przesyłkę była darmowa. Czyli dodajmy sobie powiedzmy cztery sztuki produktu i zobaczcie, co się dzieje. Pojawiła się opcja darmowej wysyłki, czyli już jest ekstra. A tak jak mówiłem, dajmy trzydzieści jeden sztuk i cena ta ulegnie zmianie. Super. Tak jak sobie klient życzył, cena spadła o sto pięćdziesiąt złotych, tak? Do tego darmowa przesyłka i możemy już płacić. Jeżeli chodzi o płatność, klient sobie zażyczył tylko i wyłącznie faktury, nie chce żadnych płatności na stronie, także po przejściu do płatności na koncie klienta naszego, naszego sklepu, z którym współpracujemy, jest możliwość po prostu opłaty faktury, którą, która jest wysyłana do klienta. Dobra. Więc co jest fajnego w tej stronie, w tym co tutaj możecie sobie u siebie zastosować, to samo ukrywanie tych, tych Amerykanek, bo tak jak mówiłem, ich nie ma dostępnych w produktach, nie ma możliwości ich kupić. Logujmy się. Ok, produkty nie ma, tak, zgadza się. I są, tak jak powiedziałem, inne ceny. No i klient detaliczny jest jedynie odsyłany do sklepu, gdzie produkt może sobie nabyć. Ok, jesteśmy już w samym WordPressie. Pokażę Wam szybko, jakich wtyczek użyłem do użycia tych rzeczy plus jeszcze innych. A więc do zastosowania tych cen, na przykład od trzydziestego produktu naliczała się zupełnie inna cena, użyłem tej wtyczki. Hide Categories użyłem do ukrycia danych produktów ogólnie na całej stronie. Tutaj dotyczy to Amerykanek, ale uwaga, nie jest to dokładnie to, co widzieliście, co wykonałem od, pod względem wizualnym strony. To, co zrobiłem, yy, zadziało się dzięki wtyczce od Kadence, płatnej. Yy, jest to tak zwany ShopKit Pro. Znajduje się ona tutaj.
Ona ma zestaw szereg super funkcji, między innymi taką, że możecie sobie tworzyć spersonalizowane podstrony dla osób zalogowanych i wylogowanych. Więc tak naprawdę stworzyłem dwie strony, tą, którą widzieliście dla osób niezalogowanych i dla tych, co się zalogują, a ukryłem produkty za pomocą właśnie tej wtyczki. Dalej, to są wszystkie od Kadence, które używam właśnie przy ogólnie tworzeniu stron. Używam płatnej wersji, bo po prostu uważam Kadence, że jest super. Login W P. Użyłem tej wtyczki do stworzenia, już Wam pokażę, formularzu logowania. Może nie będę pokazywał, bo już jestem w momencie zalogowany. Później Wam pokażę na samym końcu może. Także ok, pomiń ją. New User Approve. Dodatkową rzeczą, którą chciał klient, jest taka, żeby nie każdy mógł się logować na stronę. O co w tym chodzi? Ja jako, czy wy, jako ludzie z zewnątrz zobaczą tą stronę i będą chcieli założyć konto. Możecie to zrobić oczywiście, logu-, podając swój e-mail i przykładowe hasło, ale nie zostaniecie zaakceptowani. Musi to zrobić administrator strony. Dostajemy administrator e-mail, że ktoś prosi o dostęp. Klient zażyczył sobie, żeby, właściciel strony, żeby w tym momencie jego informatyk kontaktował się z osobą, która wyraziła chęć założenia konta, o podanie N I P u i on uzupełnia tak naprawdę wszystkie dane klienta w zakładce już dobrze wam, wam znanej użytkowników i wtedy ją zatwierdza. Zatwierdzać to właśnie możemy za pomocą New User Approve. Jest ona, już Wam pokażę, jak to wygląda. Gdy pojawi się zapytanie, jest ono tutaj. Zatwierdzanie użytkowników. On się pojawia w tej zakładce Pending, czyli w, w użyciu, Boże, przepraszam, w trakcie i klikamy tylko Allow i to wszystko. W tym momencie użytkownik, który się nas logował, ma dostęp do konta na hasło, które sobie nadał i może przeglądać sobie już jako hurtownik, to nazwijmy, y, stronę w nowych cenach i robić zamówienia. Dalej, wróćmy do wtyczek. Co my tu dalej mamy? To są tylko powiadomienia. Say what. Użyłem tej wtyczki tylko i wyłącznie po to, żeby przetłumaczyć sobie e-maile, które są przy pomocy wtyczki właśnie zatwierdzenia użytkowników wysyłane do klientów. Była po angielsku, to mi posłużyło tylko i wyłącznie do tłumaczenia. Bardzo fajna, prosta wtyczka. Przejdźmy sobie teraz do cen.
jakie ustala-, ustaliłem, czyli za pomocą tej wtyczki Advanced Dynamic Price, Pricing, przepraszam. Jak widzicie, od trzydziestej sztuki promocja jest naliczana tylko i wyłącznie do Amerykanek. Jak tworzycie sobie grupy produktów, tak jak ja to mam zrobione tutaj, mam to podział na dwuosobowe, trzy, cztero i jednoosobową. Do każdych z nich również możecie sobie stworzyć właśnie taką, nazwijmy to, regułę, w której właśnie od trzydziestego produktu jest naliczany dla akurat dwuosobowych Amerykanek sto złotych rabatu. I tutaj, ja, ja, tutaj wprowadzacie nazwę tak naprawdę i tutaj dodajecie sobie, które to są grupy produktów. Czyli są to nazwy w tym momencie tych Amerykanek, jest to Bomo dwuosobowa. Wejdźmy przy, do trzyosobowych i tutaj są też Bomo, Domo, Mondo. O, tu popełniłem gafę, dałem czteroosobówkę. <laughs> Także ja to wyrzucę od razu. <laughs> No, super akurat, że nagrywałem film, bo sobie wypatrzyłem mój błąd, widzicie. Dobra, i, ale w sumie nic by się nie stało, bo y, akurat jest ta sama cena y, od danej sztuki niżej, sto złotych. Od czwórek będzie to chyba cena właśnie sto pięćdziesiąt, tak jak widzieliście na stronie, jak to robiliśmy. Dobra, to się robi tutaj, można robić wiele jeszcze innych rzeczy, co prawda ja użyłem bezpłatnej wersji, ale tutaj można nadawać również jeszcze od kolejnych iteracji yy, jeszcze większe rabaty po tam pięćdziesiątej sztuce. Także jest to, jest to no, dosyć faj-, fajna wtyczka, bardzo pomocna, no ale tylko jak widzicie, mm, może nie tylko na takich hurtowniach, ale jak prowadzicie własne sklepy, to jakieś tam rabaty od dziesiątej sztuki czegoś to w sumie może się przydać. Okej. Mówiłem wam, że przejdziemy sobie do ostatniej jeszcze wtyczki odnośnie rejestrowania i logowania. Ja już pokażę, o co chodzi. Była to mowa o wtyczce, już wam powiem, login W P. Wylogujmy się stąd. Ok, i tak wygląda formul-, formularz logowania, który został utworzony specjalnie właśnie przy pomocą tych, tej wtyczki, tych formularzy, które ona ma zabiera, zawiera. To jest, dzięki niej zrobiłem sam formularz, czyli to, co widzicie tutaj w tym boksie. Znowuż cały layout strony został wykonany, słuchajcie, w właśnie w płatnej wersji Kadence przy użyciu spersonalizowanych właśnie, już mnie wylogowywuje, ok, stron. Więc to sobie już możemy w sumie yy, zamknąć. Yy, to samo jest z, z opcją zarejestruj się.
To też został formularz zrobiony za pomocą tamtej wtyczki, a strona cała wykonana i, i wtyczka zagnieżdżona właśnie w, w Kadence, w specjalnie spersonalizowanej stronie ku temu dla osób wylogowanych. Myślę, że to wszystko. Jest to, yy, przedstawiam jako przykładowy projekt, ponieważ y, ja robiąc tą stronę zauważyłem, że na YouTube w ogóle nic nie mogłem znaleźć do pomocy, szczerze mówiąc. Sugerowałem się swoją wiedzą i swoimi poszlakami, szukając odpowiednich wtyczek, żeby wykonać tą stronę tak, jak klient chciał, choć aczkolwiek jeszcze chciałbym to lepiej zrobić, no ale klient nie ma takiej potrzeby, żeby, bo chciałem jeszcze, żeby N I P, po N I P-ie właściwie zaciągał się cały, całe dane klientów z gusu. Niestety tego nie chciał, trudno, że tak, że tak powiem. Fajna opcja, jeżeli tworzycie strony, mam nadzieję, że pomogłem, a jeżeli jesteś tutaj dlatego, ponieważ myślisz nad, nad stworzeniem sklepu, strony, czegokolwiek, no cóż, mogę Ci zaprosić tylko do współpracy, tak? Ja Ci serdecznie dziękuję za oglądanie i właściwie zapraszam do kolejnych filmów. Trzymaj się. Cześć!